Dzień dobry. Na ten legendarny most. Wiesz, że kiedyś kupiłem Ładę na Syberii, która przyjechała do Polski, tak?
No tak. Nawet ją widziałem.
No. I ona się aktualnie tam robi blacharka w tej Ładzie, więc będzie jeździła. No i ta Łada została ściągnięta z Syberii i spotkałem takiego Edwarda Szelegowa w miejscowości Brack w Irkuckiej Oblaści. I historia jest tego typu, że lat temu 8, jak tą Ładę kupowałem, no to nie było tak bardzo Gmaila rozprzestrzenionego, nie było tej, wiesz, synchronizacji danych i tak dalej. A w ubiegłym roku matka do mnie zadzwoniła, mówi: ty, słuchaj, ale ty masz takiego znajomego ruskiego, jeszcze nie emeryta, ale fajnego faceta, który tam niesamowicie ugościł. Mówię, no tak, no Edek był, tylko jak ja znajdę jego kontakt? I przypomniało mi się, że ja już w Polsce nie mieszkam z 5 lat i trochę moich rzeczy zostało właśnie w Cieplicach, więc matka znalazła te dzienniki podróży pisane ręcznie z czasów Kołymy i znalazła kontakt do Edka.
Mhm.
Edek nie odebrał, wysłałem mu SMS-a i nagle po paru godzinach on dzwoni: Misza, ty gdzie? No ja mówię, no ja stoję na zaporze wodnej tam w Bracku. To ja już po ciebie jadę. I wiesz, mówi, 10 lat cię nie widziałem, a 8 lat temu, jak kupiłeś tą Ładę na Syberii i nie zadzwoniłeś, jaki ja byłem zły, że ty nie zadzwoniłeś. To taka jedna historia. Mam też taką babuszkę w Kuzbasie, w miejscowości Marińsk na Syberii. To jest stara miejscowość na Syberii, którą odwiedzałem lat temu 12, 10, 5. W ubiegłym roku miała 85 lat. No i podobnie też kolegę policjanta na Zabajkalu w Buriacji Siergieja Miedwiediewa. Ale to wiesz, to były takie dla mnie bardzo bezpieczne kontakty, z tego względu, że te znajomości, które miałem z przeszłości, nie ruszyła wojna, bo się znaliśmy wcześniej.